Mieliśmy dziś pokaz przedpremierowy, na którym były odsłuchy pełnego zestawu Unitry, czyli zestawu kolumnowego, wzmacniacz, dwa rodzaje gramofonów, odtwarzacz płyt C D. Dzisiaj były po raz pierwszy publicznie pokaz tego sprzętu, publiczne odsłuchy. Myślę, że goście byli bardzo zadowoleni z tego, co usłyszeli.
Ja jestem w ogóle pod wrażeniem, że polska marka, którą znam z dzieciństwa, no bo mówię, nawet w garażu miałem radio Unitra Diora, to dzisiaj jestem w miejscu, gdzie tworzy się na nowo historia, jakby sprzęty, które zobaczyłem, jak to gra w ogóle. Bardzo się cieszę, że polska firma została reaktywowana między innymi przez Michała Kicińskiego, ale też dwóch wspaniałych ludzi, którzy widać, że są pasjonatami muzyki, pasjonatami dźwięku. Stworzyli coś niebywałego.
Ten wzmacniacz, który jest na tym biurku, to jest W S H dwieście pięć, czyli ten pierwszy element zestawu wieżowego, który przez Unitrę został wykonany jako wyjście i ewolucję sprzętu grającego z roli mebla do roli sprzętu wysokiej klasy, który przybliża nas do odsłuchu tego, co zostało nagrane podczas wydarzenia czy w studiu nagraniowym.
Dokładnie tak w latach siedemdziesiątych, które były złotym okresem dla Unitry, wyglądało biurko elektronika, czy mogło wyglądać biurko elektronika.
Marzyłem o tym, że jak dorosnę, to dołączę do Unitry i będę tworzył nowe urządzenia. No i e, musiałem trochę na to poczekać. Historia nie jest taka prosta z punktu A do B, ale ona się spełniła. Zawsze marzyłem, żeby stworzyć markę, która będzie mogła odnieść jakiś sukces, a tu tak naprawdę odwołaliśmy się do legendy. Tą legendę mogliśmy przywrócić w zakresie elektroakustyki. Elektroakustyka jest niezwykle ciekawą dziedziną, bo to nie jest jakieś urządzenie, które wykonuje jakąś swoją funkcję, którą miało założoną. Elektroakustyka przywołuje wspomnienia, a te wspomnienia łączą się z muzyką, która przekazuje emocje, która przywołuje te chwile, które były spędzone przy tym utworze. I właśnie my dajemy ludziom sprzęt, który pozwala im wracać do tych wspomnień. Kawałek tej płyty będziecie mieli na własność. To jest coś, co ma wielką wartość, nie tylko funkcjonalną, ale mam to poczucie, że dajemy wyrób, który jest zrobiony u nas w kraju. Możemy pokazać, na czym polega to, że my naprawdę mamy szerokie zasoby, jeżeli chodzi o inżynierię w Polsce. I ta inżynieria jeszcze odwołuje się do tak ciekawego aspektu, jakim jest słuchanie muzyki.
Gdzieś na końcu musi powstać produkt, który po prostu podoba się ludziom, który po prostu pięknie gra i tego już niestety nie zawsze da się zmierzyć, nawet Audio Precision za sto tysięcy złotych, więc słuchamy.
Jestem zachwycony i prezentacją, i konferencją prasową. Robi się miło na sercu, że sprzęty, które gdzieś tam pamiętam jako dziecko, że są w nowej odsłonie. I co ciekawe, tak przyglądałem się tym sprzętom i rzeczywiście to jest nowoczesne. Jest pilot do tego, jest wyświetlacz specjalny e-inkowy, więc ta technologia, którą znamy w dwudziestym pierwszym wieku, została zaimplementowana.
Tu nie wystartowaliśmy od wizji i opowiadania, a potem od wizualizacji do realizacji, tylko dokładnie odwrotnie. Był pomysł, zaczęliśmy realizować jakąś ideę. Wiktor analizował też e, wcześniejsze konstrukcje, które były i na podstawie tego stworzyliśmy tą nową wizję.
Celem Unitry jest zaproponowanie urządzeń, które są naprawialne, niezawodne i bardzo wysokiej jakości. Jesteśmy trochę zaleni taką masową elektroniką, nie, nie chciałbym tego tak nazywać, ale trochę jednorazową. Tutaj mamy sprzęt, który został zaprojektowany, zbudowany tu, od podstaw w Warszawie i tutaj może być serwisowany, naprawiany. Mamy nadzieję, że jego cykl życia będzie liczony w dziesiątkach lat. Tak jak dzisiaj grają jeszcze w domach czasami sprzęty Unitra sprzed dwudziestu trzydziestu lat, tak wierzymy, że za dwadzieścia trzydzieści lat to, co dzisiaj pokazaliśmy, wciąż będzie użytkowe, wciąż będzie działało i wciąż będzie można być zadowolonym z tego sprzętu. Ten sprzęt, taki jest nasz cel, będzie żył w domach dużo dłużej. Jakość, którą oferujemy, jeśli chodzi o jakość dźwięku, też jakość wykonania urządzeń, to jest zdecydowanie wyżej niż entry level. Będzie można zrobić odsłuchy w salonach audio, bo tam będzie po premierze dostępny ten sprzęt i samemu się przekonać, jaką jakość oferuje Unitra.
Po dzisiejszej konferencji prasowej i po tym, jak nasze urządzenia zostały odebrane przez dziennikarzy audio, jestem pewien, że jesteśmy w stanie konkurować z największymi markami audio na świecie.
Teraz trzymamy kciuki, żeby ta firma była ponownie taką marką premium, ale też no, gigantyczną firmą z Polski i za to będę trzymał kciuki i wspierał całym sercem.